Cześć, witajcie z tej strony Elita, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Survival i dzisiaj pójdziemy sobie, bo Strongholda nie pobijemy jeszcze teraz nie pobijemy smoka, ale pójdziemy sobie do Strongholda, ale najpierw musimy zdobyć Enderperły. A jak to zrobimy? O tak, pyk, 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 to wszystko mamy. Niektóre rzeczy odłożę na razie, przygotowałem je sobie, ale je odłożę na razie. Oczywiście dam tak, żeby je wyróżnić, nie wiem, typu o tu, ale jestem kozakiem. No i teraz tak, pójdziemy sobie do tego walonego netheru. Potradujemy sobie troszeczkę. Mam nadzieję, że żaden gówniany hoglin mnie nie zabije. Bardzo bym się ucieszył, jakby tak się nie stało. Odłóżmy wodę, weźmiemy sobie lawę, zabijemy hogliny, będzie git. Mówię wam, to jest lifehack 100% 2020 XD. No, to bierzemy sobie lawę. Tak w ogóle, a propos achievementów. Wchodzę na ten, a tu patrzcie, ile rzeczy. I ja takie, what the hell? What the hell is doing? Czy coś ten desem, nie wiem, jak to się mówi w ogóle. Fuh, debil ze mnie. Dobra, w ogóle mamy 17 level i musimy ogarnąć sobie pigliny. Na szczęście mamy taki super seed. Oj, oj, oj. Mały gówniak będzie mnie bił, co? Co? Chcesz mnie bić? Chcesz się bić? Chodź tu, mała wieprzowinko. No i umarliśmy. Dobra, musimy szybko wracać po itemy, bo jestem dzbanem.
Ile wam ja jeszcze mam, muszę przynieść tego złota, no? Dobra, jeszcze to wykopię. Macie to pod nosem, ale łaj tego nie wykopać. Co jest? Debil ze mnie. Dobra. Prześpijmy się, weźmiemy, tam pójdziemy i weźmiemy to, weźmiemy kawałek zbroi. To było po prostu... Dobra, nauczka, nie kop złota przy piglinach. No i kurna jeszcze hoglin. Nie, ja tego nie zniosę, moja psychika tego nie znosi. Jak wyszedł? Co jest grane? Boże, ile razy ja się jeszcze walnę w to czoło? Już mnie ono boli, no! O, pan z moim hełmem. Super, super. Nie, sorry, ja nie miałem hełmu. Dobra. <laughs> Jakoś sobie poradzimy, ale ja już tam nie wracam. Bo ja już jestem wykończony psychicznie, fizycznie i może nie mówmy o tym. Zapisujemy te kordy i wracamy do domciu. Dobra, jak z dniem, jest południe. Dobra, uwaga. Czysty teren. No i w tamtą stronę. Nie peknij? Nie no, ja to dzisiaj mam szczęście, wam powiem. Dobra, lecimy w tamtą stronę. Dobra, idziemy, kierujemy się na kordy. Plus, minus. W ogóle nie... Jesteśmy tak daleko, że może to być naprawdę pod naszym domem. Tak szczerze wam powiem. Powiedzmy, że tak gdzieś na 180 1800 kratce weźmiemy, rzucimy jeszcze raz perłę. Może okaże się, że tam akurat jest nasz ten. A teraz będziecie mieli timelapsa, jak idę tam.
Jest, jest, dobra! Mamy tutaj. O kurde, dobra, wyłączam X-raya, zapisuję kordy i kończymy odcinek. Sorry, przepraszam was bardzo za X-raya, po prostu nie chcę tam wchodzić jeszcze. Nie wiem, ja chyba nie widziałem portalu, ale coś mi się zdawało, że widziałem. Nie wiem do końca, gdzie on jest. Sprawdzę sobie na nagraniu XD. Przepraszam was za tego X-raya, po prostu ciekawość nie sięga granic, wiecie, jak to jest. Dobra, to sobie zróbmy taką wieżę z desek. Będziemy mieli taką zaznaczonką, żeby wiecie, żebym jakby nawet się kierował tymi. I w następnym odcinku pójdziemy może na smoka, <laughs> jeżeli się przygotujemy, bo będziemy, albo zrobimy przygotowania, osobny odcinek. Nie będziecie musieli go oglądać, niespecjalnie będzie na tym zależeć. Pyk, macie teraz na ekranie, ja sobie zrobię screenka. Pyk, piękny dźwięk. No i co? Ale bardzo, bardzo unlucky spawn Strongholda. O, liski. Cześć, liski. Cześć, bio liski. Bardzo unlucky spawn Strongholda, bo jest on chyba nawet ponad średnią. No, sam teraz jestem taki mindfuck, dlaczego tak daleko on się zrespił. Nie wiem, może dlatego, że mamy taki lucky seed, więc nie wiem, bywa. Bob, ty normalny jesteś, wyłaź stąd. Sio! Dobra, jak chcesz tu zostać, to spoko, zostań tu. Ja się pożegnam z widzami i cię wypuszczę, dobra? Umowa stoi? Kurde. No i se wylazł. Dobra, nieważne. No to co, ja myślę, że to by było na tyle. Powiedziałem to, jakbym był pijany. Żegnamy się z Bobem i z wami, widzowie. No to co, ja myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć. Elo.